Tubson, ja wierzę, pracowałem z więźniami w jednej robocie. Jak pracowałem w lodziarni, to lody przygotowywali więźniowie. Hmm, no niby robi loda, ale czy jest...
Naszym zdaniem wielu próbował wykorzystywać nieporadnych życiowo ludzi, by się na nich wybić.
Ja pier... To nic złego się wbijać na d***ach, to ich wina, że się dają. Ja bym powiedział, że to ja tych d*** wybiłem. <laughs> Teraz już nie robi tego ruchu dziwnego. Teraz palcem o stół na... <laughs>
Nawet na Nonsensopedii pojawił się artykuł z monumentem ku pamięci maczug majonezowych. Przez następne lata maczugi przeszły wiele zmian w ich
To, to, to Szymon.
Jakie k***a jaja.
Oho.
To jest rzeczywiście w środku.
E, dobra, poczekajcie, bo kolega do mnie dzwoni. Mamy tego kolegę, człowieku.
Teraz, teraz będziesz telefon odbierał.
Halo.
Mordy, w ciągu moich pięciu, sześciu lat, jak streamuję, nie było kamerki łącznie, może ze trzy miesiące. Łącznie, przez cały ten okres. Z czego dwa ponad miesiące teraz obecnie. Po prostu chciałbym odpalić kamerkę po tym, jak remont zrobię sobie, tak? Nie odpowiadał wam widok na kamerce, to go nie ma, no. A teraz kurwa piszecie o kamerkę, no kurwa mać.
Witam, witam bardzo serdecznie na dzisiejszej transmisji. Siemanko, siemanko. Już są niby rzeczy kupione na remont. Jeszcze tylko łóżko Mammon kupi i będzie. <laughs> Ale śmieszne, że już mu parę osób oferowało kamerę nową. Mokry suchar, tam jeszcze ktoś, tam jeszcze ktoś tam. No się nie dziwię, no kurwa. To jest taka strata. Tyle ludzi straciło na tym, że nie było kamery. Na tych, tych Elden Ringach, tych Dark Soulsach i tak dalej. Boże. Tam takie śmieszne były pewnie miny, sceny i tak dalej. Ale jednak teoria z remontem, kurde, się potwierdziła, no. Mówi, że remont jest. Coś kurwa o Wardędze, o Boxdelu. Tam jeszcze o jakimś Bialim. Zobaczymy. Potem Jasperka. W sumie nawet po tym możemy.
Jego kariera nie nabrała wówczas rozpędu, ponieważ wylądował w więzieniu. Jak możemy przeczytać w jednym z artykułów, między mężczyznami wywiązała się szamotanina i Alan G.
Diabeł.
zadał kuzynowi swojej dziewczyny cztery ciosy w klatkę piersiową. Tuż po wyjściu z więzienia udostępnił on w sieci fragment uzasadnienia wyroku w swojej sprawie.
Co kurwa?
Czytamy w nim między innymi, że raper działał świadomie z chęcią spowodowania ciężkich obrażeń ciała. W tym momencie możesz zastopować sobie film i przeczytać całość uzasadnienia. Alan G. tak skomentował to uzasadnienie. Horrorcore jednak to nie tylko fikcja literacka, co chłopaki? Napisał żartobliwie. Po odsiadce raper zmienił pseudonim na Psychotrop i wiele osób mogłoby pomyśleć, że przeszedł pomyślnie resocjalizację i nigdy nie dotknie już noża. Niestety w tym momencie muszę zawieść osoby wierzące w happy end. O raperze było głośno w ogólnopolskich portalach newsowych takich jak Super Express, Radio S K, Pudelek czy Na Temat.
A widzowie, wierzycie w resocjalizację? Że ktoś na przykład trafia do więzienia za coś i on się zmienia? Bo ja szczerze nie wierzę w coś takiego. Serio. Moim zdaniem jak ktoś już Kurwa i znowu ten bot timeoutuje ludzi, gagri, gagri. Nie wiem, o co chodzi, zaraz przestanie. <laughs> Tak za pół minuty. Jak coś to sorki, trzysta sekund trzeba będzie poczekać. Po live już to ogarnę, kurwa. Dziwne. Nie mam pojęcia. Co ja mówiłem? Aha, czy jak ktoś trafia do więzienia, czy w to wierzycie? Ktoś się potrafi zmienić. Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę, no. Moim zdaniem, jak ktoś jest zły, to już do końca życia będzie zły. Nie ma czegoś takiego, że ktoś się kurwa nagle zmienia. Już będzie chujem do końca. Zależy co zrobił. No jakieś tak, wiesz, nie, że ktoś tam przypadek kogoś zabił, trafił tam kurwa do więzienia, tylko że ktoś naprawdę robi złe rzeczy, co nie? To mi się wydaje, że nikt się nie zmieni. Tubson, ja wierzę, pracowałem z więźniami w jednej robocie. Jak pracowałem w lodziarni, to lody przygotowywali więźniowie. Hmm, no niby robi loda, ale czy jest dobry?
Temat umieszczany w internecie.
<laughs> Trzeba sprawdzić, czy dobrze robi, kurwa.
Niestety to
Mi chodzi o, że tego kurwa loda do jedzenia. <laughs> A tu zboczeńce na czacie, kurwa, że <laughs> więźniowie takiego loda robią.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Psychotrop dostał możliwość walki na gali promowanej przez Marcina Najmana M M A V I P dwa. Podczas przeszukania okazało się, że miał przy sobie ostre narzędzie.
My musimy być pewni, że dzisiaj tutaj nikt nie ma ze sobą dziwnych rzeczy. Nie szukamy koksów. Nie, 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 nie. Szukamy, szukamy po prostu niebezpiecznych narzędzi. Mówię to też zupełnie poważnie. Musimy się wszyscy e, tutaj e, z ochroną spotkać.
Oho. Niebezpieczne narzędzia.
Ja tu
Miał nóż.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Psychotrop wystąpił gościnnie na kanale W W N I O T V.
Kurwa. W bucie.
Naszym zdaniem wielokrotnie próbował wykorzystywać nieporadnych życiowo ludzi, by się na nich wybić.
Ja pierdolę.
Oto przykłady.
O.
Mężczyzna odwiedził Kononowicza i nagrał z nim film. Był też częścią uniwersum L I G, retransmitując jej
Nieporadni ludzie życiowo, by się na nich wybić. Boże święty.
streamy, jak donoszą wirtualne media, zacytuję go. Obiecał widzom i sobie, że dopóki jej kanał nie zostanie zamknięty, będzie jej rzucał kłody pod nogi.
Już nie powinien timeoutować, już chyba go ogarnąłem.
Nawet zdarzały się sytuacje, gdzie uderzył kogoś słabszego, czyli na przykład partnera L I G.
To, czy ktoś dostał...
Co on kurwa robi?
Warto także wspomnieć o tym, jak on sam chwali się przygodami z filmami i transmisjami na żywo dla dorosłych.
No jak nikogo nie krzywdzisz, no to sobie rób co chcesz, no nie?
Oczywiście, wi- wiadomo, że tak, nie?
Ja też mam takie epizody.
No, ty, tylko jeżeli właśnie, wiesz, jeżeli... Ta...
Że co?
<laughs> Jak mówię, ja też mam takie epizody za sobą.
Że na kamerkach?
Offy, kamerki, człowieku, yy, normalne filmy
To nic złego się wbijać na debilach, to ich winerze się dają. Ja bym powiedział, że to ja tych debili wybiłem.
dla dorosłych.
A nie w drugą stronę.
Że, że ty grałeś?
O!
No, zdarzyło się kilka razy, częściej jednak jako, jako ten menadżer, jakby Mówiłem, co tu zrobić, co powiedzieć, jak ten...
Producent taki.
Bardziej czułem klimat, no.
Można zatem podsumować działalność w internecie Psychotropa w następujący sposób. Jest to niezłomny poszukiwacz uwagi. Wspieraj twórców, którzy mają jakiś pomysł na siebie i robią wartościowy content, bo być może kiedyś zostaną wyparci właśnie przez takie osoby jak Psychotrop.
O!
Kiedy decydujemy się wspierać twórczość opartą na wartościach, przyczyniamy się do kreowania zdrowszej i bardziej wartościowej przestrzeni online. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dobra. Yy, zaciekawił mnie pewien film. Dlaczego już maczug majonezowych nie ma?
Maczugi. O co chodzi z tymi maczugami? Czy to chipsy?
Jaka muza.
A może broń do walki? Na ich cześć stawiali monumenty, robili filmiki i nawet memy. Wszyscy je uwielbiali.
Każdy lubi zjeść sobie maczugi, bo są mega pyszne i bardzo tanie.
Dorośli jak i równie dzieci nie mogli się oprzeć ich smaku, a zwłaszcza tych o smaku keczupowym. Nieco mniej znane były maczugi o smaku majonezowym,
Były takie?
ale co się takiego z nimi stało?
Najlepsze.
Lata dziewięćdziesiąte. Narodzenie firmy Star Foods.
Zdrapki i ekstra samoloty. Znajdź podniebną flotę Star Foods.
Firma miała zakład produkcyjny w Tomaszowie Mazowieckim i oferowała głównie słone przekąski. Star Foods należało do greckiej rodziny Mitsalis.
Ja lubię słone.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w firmę zainwestowali Advent International i Copernicus Capital Management. Inwestycja wynosiła osiem milionów dolarów i pomogła w budowaniu zespołu zarządzającego. Biznes kwitł. Następnie firma Star Foods udoskonaliła swoją strategię, opracowując nowe produkty oparte na wysokowartościowych chipsach ziemniaczanych, a także masowe przekąski na bazie kukurydzy.
Rebels i Star Chips.
Te pamiętam.
Nie dość długo pierwsza wersja maczug zawitała światła dziennego. Te maczugi miały takiego jaskiniowca jako maskotkę na opakowaniu. Takiego uga buga. Według zaskoczenia firma Star Foods nie publikowała reklam o maczugach, gdyż większość czasu poświęcała na budowaniu marki mister Snacky. mister Snacky miały nawet własną maskotkę, którym był taki skater boy.
Cześć, jestem mister Snacky.
Pan mister Snacky dosłownie rok później przeszedł niezwykłą metamorfozę, zmieniając nie tylko swój wygląd, ale także zaadoptował uroczego pieska.
Rogaliki jeszcze były chyba takie.
W tym samym okresie inna marka Star Foods, Star Chips, choć przeszła pewne zmiany, nie cieszyła się takim zainteresowaniem. Jej reklamy były mniej rozpoznawalne, skierowane głównie do starszej grupy odbiorców.
To było cipikało? O kurwa, bez kitu.
No.
W promocji chipsów Lay's ponad milion paczek z nagrodami.
Przez ponad pół wieku PepsiCo dyktowało trendy smakowe w Stanach Zjednoczonych.
<laughs> No.
Rozpoczynając od ikonicznych napojów po niezapomniane przekąski, wkomponowało się w kulinarne krajobrazy tego kraju. W latach dziewięćdziesiątych nadszedł czas na Polskę, gdy PepsiCo wkroczyło na rynek, stając się producentem ulubionych przekąsek wielu Polaków i nabywając większościowe udziały w E.
Oro już nie ma. Siema.
Wedel S A. W roku dwa tysiące szóstym, gdy zwykły Kowalski filetował rybę, wydarzyło się coś, co wstrząsnęło biegiem historii. PepsiCo przejęło Star Foods. Ta transakcja uczyniła PepsiCo niekwestionowanym liderem w produkcji słonych przysmaków w Polsce.
W dwa tysiące szóstym roku Frito-Lay nabyło zakład produkujący słone przekąski w Tomaszowie Mazowieckim.
Po fuzji metamorfoza produktów Star Foods była nieunikniona. Maczugi zamiast jaskiniowca teraz miały po prostu maczugi na opakowaniu i połączyły siły z marką mister Snacky. Niestety, w wyniku połączenia musieliśmy pożegnać się z legendarnymi maczugami majonezowymi.
O.
Jednak te keczupowe wciąż trzymają się mocno na rynku do tej pory. Rozczarowanie wycofaniem maczug majonezowych było ogromne. Setki komentarzy na różnych stronach internetowych świadczą o tym, jak bardzo kochaliśmy ten niepowtarzalny smak.
Walczmy, bracia.
Grupa na Facebooku, która postawiła sobie za cel przywrócenie tych maczug, zgromadziła aż trzy tysiące dziewięćset oddanych fanów. A jakże? Nawet na Nonsensopedii pojawił się artykuł z monumentem ku pamięci maczug majonezowych. Przez następne lata maczugi przeszły wiele zmian w ich opakowaniu.
Kurwa.
Najpierw pod szyldem Star Foods, potem mister Snacky. Później jako tylko Star, bez żadnego food. Wersja, która do tej pory tkwi w wielu sklepach, jest z takim czarnym potworem pożeraczem.
To już nie jest jedzenie.
Aktualnie dostępne są trzy smaki maczug: keczupowy, pizza oraz fromage. Aktualnie można znaleźć wiele kanałów, które specjalizują się w degustacji różnych smaków maczug, przeprowadzając tak zwany test smaku. Epaminondas Micalis, założyciel firmy Star Foods, zaledwie dziesięć lat po sprzedaży, rozwijał nowy biznes Fifor Polska.
Czarny pożeracz.
Wtedy powrócił z fabryką w Radomiu i asortymentem przypominającym ten, który mu przyniósł sławę w latach dziewięćdziesiątych. Po pewnym czasie pojawiły się konkretne informacje, w tym ta, że firma Fifor miała w planach uruchomienie zakładu produkcyjnego w Radomiu, zatrudniając dwieście pięćdziesiąt pracowników. Ten znaczący krok w rozwoju Radomia i okolic był niezwykle istotny, szczególnie biorąc pod uwagę, że aż dwadzieścia osiem procent mieszkańców znajdowało się wówczas w sytuacji bezrobocia. Ta firma
Tubson, mam teorię, czy kiedyś te chipsy i chrupki lepiej smakowały, czy to z powodu nostalgii? Czy kiedyś więcej chemii było i ulepszaczy smaku, czy teraz jest więcej smaku i dlatego są gorsze? Też to zauważyłem, kurwa, na przykład ta zielona cebulka Lejsy kiedyś inaczej smakowały. Naprawdę. Nie wiem, właśnie. Ale jest coś innego, na pewno. Na tysiąc procent.
Miała trochę inny sposób prowadzenia biznesu. No więc nie specjalizowali się w tworzeniu własnych marek z logo swojej firmy. W zamian koncentrowali się na wytwarzaniu produktów na zlecenie innych firm. To sprawiło, że ich produkty znalazły miejsce na półkach w sklepach takich jak Biedronka, Żabka lub Stokrotka. To właśnie dzięki temu
Ogólnie Lejsy teraz są jakieś chujowe. Szczerze, kto też, no, szczerze, kto też teraz tak robi, że jak bierzesz jakieś chrupki, to już nie lejsy, tylko te kurwa jakieś te top chipsy, te jakieś inne, jakieś inne tam kurwa, no, naprawdę. Już wolę te eksperymenty jakieś inne.
udało im się zdobyć aż jedną trzecią część rynku chipsów w Polsce. Co więcej, firma osiągnęła niesamowite sukcesy, zdobywając prestiżowe nagrody, w tym Granitowy Tulipan, który docenia najlepszych przedsiębiorców w regionie.
Cheetosy, no. Siema.
To jednak nie wszystko.
Oj, duszki to tak.
Dodatkowo zostali uhonorowani nagrodą za najlepszy produkt roku dwa tysiące czternastego, przyznaną przez Jeronimo Martins, firmę, która jest właścicielem popularnej sieci Biedronka. Odkąd te wydarzenia miały miejsce, rozwijały się różne wątki. Czy istnieje szansa na triumfalny powrót smaku majonezowych maczug pod nową marką? Czy Mitsalisowi uda się osiągnąć taki sam sukces, jaki zaznał z Star Foods? I czy stanie w konkurencji z potężnym gigantem PepsiCo?
Pepsi Man.
Szósta rano. Trzeba wstać do pracy. Do fiforka lecić. Uniforma cyk nałożona, no i jedziemy. Jedziemy chipsiki i snaczki produkować.
Jeszcze nie było.
Niebawem wypłata. I weekendzik. Jest i nasz fiforek, dobra, wchodzimy. Ej, no co jest? Drzwi zamknięte? O co chodzi?
Kapiszonek. Zostaw te drzwi, bo urwiesz. Fabryka zamknięta, nie słyszałeś?
O kurwa.
Nagle, z dnia na dzień, około sto pięćdziesiąt pracowników otrzymało wypowiedzenia. Miało być to tylko krótkie, kilkomiesięczne zawieszenie pracy, a później mieli wrócić do swoich stanowisk. Jednak los miał inne plany. Ludzie byli zdezorientowani i zaniepokojeni.
<laughs> Nowy ziomek, kapiszonek.
Stanowiska pozostały puste, a maszyny wstrzymały swój monotonny rytm. Fabryka, która była sercem tej społeczności, nagle stała
O, a jest widz, co ma nick kapiszon, no.
się pusta. Działalność firmy Fifor wzbudza wiele kontrowersji. Firma, która kiedyś otrzymywała prestiżowe nagrody, nagle stała się pełna niepokojących zdarzeń.
Według opowieści byłych pracowników, firma już od samego początku wzbudzała pewne wątpliwości, manipulowała obrotami i zadłużała linię dostaw partnerów. W jednej z opinii pada sugestia, że firma została utworzona
Kurwa, jakie afery o maczugi majonezowe.
po to, żeby Grecy się bawili za czyjeś pieniądze.
Krzyknik punkty.
To dodatkowo zaskakujące, biorąc pod uwagę, że Grek Mitsalis otrzymał znaczące wsparcie publiczne oraz inwestycje o imponującej wartości dwadzieścia dziewięć milionów złotych. Jednak to, co w tej historii najbardziej razi, to losy tych, którzy wkładali serce w pracę tego przedsiębiorstwa. Byli pracownicy zostali zmuszeni do podpisania wypowiedzenia z winy pracodawcy, sygnalizując potencjalne problemy. Ponieważ firma z dnia na dzień przestała istnieć, wielu pracowników nie doczekało się wypłaty i do tej pory nie wiadomo, czy ją otrzymali. Z dnia na dzień pojawiły się niepotwierdzone doniesienia o przejęciu Fifor przez firmę Intersnack Polska.
Ale ich zrobili.
Dziwne było to, że żaden artykuł ani oficjalne oświadczenie nie opisywało tego wydarzenia. Wydawało się, że ta zmiana dosłownie przyszła nagle. Ta firma, która zawsze słynęła z produkcji orzeszków Felix i przekąsek Przysnaki, w końcu przejęła pełną kontrolę nad linią produkcyjną. Z nieoficjalnych źródeł wynikało, że firma Intersnack oferowała lepsze wynagrodzenia niż Fifor. Co ciekawsze, wydawało się, że byli na dobrej drodze. Mieli nawet ambitne plany rozwoju, które obejmowały otwarcie nowych linii produkcyjnych i odświeżenie sposobu pakowania tych przysmaków. Co do Mitsalisa, obecnie jest stosunkowo niewiele informacji na temat jego aktualnych przedsięwzięć. W rejestrze firm można znaleźć, że założył on nową spółkę o nazwie Golden Foods Polska. Niestety, strona internetowa firmy jest obecnie niedostępna. Jednakże z rejestrów można się dowiedzieć, że firma ta posiada licencję na różne aspekty działalności związanej z żywnością.
Kurwa.
Obejmują one produkcję pieczywa, wytwarzanie sucharów, prowadzenie sklepów spożywczych, a także handel hurtowy oraz działalność agencji zajmujących się sprzedażą różnego rodzaju towarów.
No i koniec. O, no to chyba nie będzie już maczug majonezowych, ale chociaż te keczupowe chyba są. Dobra, patrzę, co tam ostatnio było u Jasperka.
Nie ma zamulania, czwarta piksa do łykania.
<laughs> Teraz już nie robi tego ruchu dziwnego, teraz palcem o stół. <laughs> Ale muszę tam to włączyć, kurwa. <laughs> No co mu przyszło do głowy, kurwa, żeby tak zrobić?
Nie będzie sam. Nie ma zamulania, czwarta piksa do łykania.
<laughs> Kurwa.
Dawid pięknie Z Ukraińców, jesteś najlepszy, chciałbym, żebyś w następnych wyborach kandydował z ramienia PiSu.
Z ramienia PiSu! O, dobry pomysł! Mogę kandydować z ramienia PiSu! Mogę kandydować z ramienia PiSu! Dziękuję, panie Kaczyński, za donata!
Dobry pomysł.
Bardzo dziękuję, panie Kaczyński, za donata! Panie Kaczyński! Będę kandydował z ramienia PiSu! Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję!
Furia po rozmowie z Agnieszką. O kurwa. Patrzymy. Dym jak cholera niby. Jeszcze raz, co? Chronologicznie to dwadzieścia jeden czterdzieści pięć.
Już mnie słychać! Słuchajcie, widzowie, Agnieszka ze mną zerwała, Agnieszka ze mną zerwała. Eee, powiedziała, że ja na nią powiedziałem, że jest głupią pis... Nic takiego nie mówiłem na nią. Nic takiego na nią nie mówiłem, że jest głupią p***. Bzdurała sobie to, co się wysłał filmik przerobiony komputerowo. To się wysłał filmik przerobiony komputerowo. Yy, na Messengerze to się wysłał filmik przerobiony komputerowo, to się wysłał filmik. Agnieszce to wysłał przerobiony filmik komputerowo, że powiedziałem, że jest głupią p***. Nic takiego powiedziałem, nic takiego, nic takiego wczoraj na live nie powiedziałem, że jest głupią p***. Nic takiego na live nie powiedziałem wczoraj do Agnieszki, że jest głupią pizd. Agnieszka do mnie dzwoni, awanturę mi zrobiła, yy, kłóciła się ze mną przez telefon, kłóciła się ze mną przez telefon, yy, powiedziała, że ze mną zrywa, bo ją obrażam, ja jej nie obrażałem, nie powiedziałem na jej temat, że jest głupią p***.
No, no, kontynuuj. Mów, mów.
Yy, powiedziała, żebym zerwał pracę youtuberską, znajdzie mi pracę inną, znajdzie mi inną pracę, żebym zerwał pracę z robieniem live'ów, żebym nie robił live'ów, yy, tylko znajdzie mi inną pracę.
Ta, oglądaliśmy.
Powiedziałem, nie, nie będę zrywał żadnej pracy, nie będę zrywał żadną pracę, yy, pracę youtuberską nie będę zrywał, bo ty tak chcesz. A ona do mnie powiedziała, że jestem, że, że jestem pazerny na pieniądze, że tylko na pieniądzach mi zależy. Agnieszka tak powiedziała mi przez telefon,
A A A R
Go ahead, go ahead, go ahead. You got it.
Really that
Go ahead. You got it. Come on. Spit it out, dude. Go ahead, go ahead. Spit it out, man. Go ahead. Spit it out, bro.
że zależy mi tylko na pieniądzach, to jest nieprawdą.
I.
Jest psychiczna, jest psychiczna ta Agnieszka. Nie wierzcie jej w to, co mówi na mój temat, bo ona jest psychiczna i normalna.
Ona jest psychiczna, ta Agnieszka i nienormalna.
No, psychiczna jest.
Nie wierzcie w jej to, co mówi na mój temat, bo Agnieszka jest psychiczna i nienormalna, psychiczna i nienormalna.
No, no, <laughs> mów dalej.
Nie wierzcie w to, co Agnieszka mówi na mój temat, bo Agnieszka jest psychiczna i nienormalna. Agnieszka jest psychiczna i nienormalna. Powtarzam, Agnieszka jest psychiczna, Agnieszka jest psychiczna, psychiczna, nienormalna, niespełna rozumu, dlatego nie wierzcie w jej to, co o mnie mówi, bo wszystko to, co mówi, to są kłamstwa i bzdury, żebyście nie wierzyli w to, co ona do mnie o mnie mówi, żebyście, kochani widzowie, nie wierzyli w to, co Agnieszka do mnie o mnie mówi.
No, no, dalej, dalej, kontynuuj. No, wyduś to się. Bo jaka jest?
Nie słuchajcie jej, bo ona jest psychiczna, normalna i niespełna rozumu.
Kur...
I ona mówiła mi na telefonie dzisiaj, że ja powiedziałem wczoraj, jak robiłem live'a wczoraj, że z głupią p***ą nic takiego nie mówiłem, nic takiego nie mówiłem, że jest głupią p***ą. Ona sobie też ubzdurała, jakiś d jej wysłał przerobiony, e, przerobiony filmik komputerowo, przerobiony filmik komputerowo, wysłał jej na normalna. Powtarzam, Agnieszka jest psychiczna, Agnieszka jest psychiczna, psychiczna i normalna, niespełna rozumu, dlatego nie wierzcie w jej to, co o mnie mówi, bo wszystko to, co mówi, to są kłamstwa i bzdury, żebyście nie wierzyli w to, co ona do mnie o mnie mówi, żebyście
Nie, to nie jest zapętlone, kurwa.
że jestem kurwa ze mną na pieniądze i że tylko na pieniądzach mi zależy, tak Agnieszka powiedziała mi przez telefon, powtarzam, Agnieszka powiedziała mi przez telefon.
Nie, ja się kurwa zastanawiam, czy to nie są jakieś jaja, czy w tym szocie nie jest kurwa to zdupowane, bo ja już tu kurwa nie wierzę. Przysięgam. Tu chyba jakieś jaja są w filmie zmontowane. No kurwa nie wierzę w to. Zobacz live'a Cypka. Kolejny, co osiągnął więcej niż Mammon.
To, to, to wszystko Szymon kazał, jak coś.
Jakie kurwa jaja. Jebane.
Oho. Kinio to córka myszy?
Tak, tak.
Nie no, to już kurwa jest przesada ostatnio, co się dzieje?
No to mogę już na nią teściowa, nie?
Tak, no mysza to już teściowa praktycznie.
Ciekawe, czy niedaleko pada jabłko od jabłoni.
<laughs>
Ktoś powinien kurwa zrobić przeróbkę, jak Mammon mówi, no ja chciałbym, żeby kobitka tak siedziała za mną, coś tam ten. I kurwa tymczasem on tam obok tych kotków nikogo nie ma, tu mikrocypek, Jasper.
Ulala! Nie no gdzie, mysza wredna?
Ej, Kinga, ty się tak szybko denerwujesz.
Za szybko.
Kinga, ty tak się denerwujesz.
Naprawdę. Coś tam chyba jest rzeczywiście w środku.
E, dobra, poczekajcie, bo kolega do mnie dzwoni.
Kurwa, banuj tego kolegę, człowieku.
Teraz, teraz będziesz telefon odbierał.
Halo.
No nie, no ten ma rekord tysiąc sześćset osób, ten se jakiegoś ziomka odbiera telefon.
Normalnie.
<laughs>
Kinga, zabierz mu ten, zabierz mu ten telefon.
Tak zwany Alfons?
Gdzie spotkanie?
Zabierz, zabierz mu ten telefon, bo mnie popierdoli zaraz.
Nie bądź mi ugryzie, kurwa.
Gdzie?
Co wy, ja bardzo dziękuję za oglądanie, zapisanie, za wszystkie suby, resuby i widzimy się na next live. Tubson Kiss.